J C Lady. Witajcie. <clears throat> Cisza, spokój. Godziny wczesno-popołudniowe. Um, jestem w porcie w Trois-Îlets, Bourg de Trois-Îlets, tak to się nazywa. I <laughs> chciałam um, pojechać z, do miasteczka bardziej niż tam, gdzie są plaże i hotele. Dlatego wysiadłam trochę dalej i jednocześnie mogłam pomóc um, chłopakowi z chyba z Anglii albo z Ameryki, który nie mówił po francusku. A, i wysiedliśmy z panią, która tutaj mieszka. Um, poszedł sobie dalej na autobus, a ja um, zdecydowałam, że nie będę na drugą część wyspy się wybierać, um, bo nie zamierzam aż tak bardzo zwiedzać. Po prostu jestem tutaj, żeby zobaczyć, jak tu wygląda życie, jak tutaj się mieszka, um, jakie są domy, jakie są dzielnice, kto gdzie mieszka, jaki jest styl. Bardziej po to tu jestem i bardziej, żeby poznać e, no właśnie styl życia i, e, i tych ludzi. Wszyscy są bardzo otwarci, wszyscy są bardzo mili. A, i dużo jest e, takich momentów, gdzie trzeba po prostu czekać. Teraz mam ponad godzinę czekania na statek. No właśnie, bo wsiadłam trochę za daleko. Mogłabym pójść na autobus, ale mi się nie chce. Gorąco jest w autobusie. No i na autobus też trzeba czekać. I jest tutaj taka specyficzna, rozleniwiona atmosfera, zwłaszcza w weekend, bo dzisiaj jest sobota, gdzie nikt się za bardzo nie przejmuje tymi godzinami. Trochę się ich trzymają, ale nie do końca. Tym bardziej, że jest epoka kowida i, i właściwie jest po sezonie, więc i statki, i autobusy chodzą trochę tak, jak chcą. Ale ja nie mam żadnych ambicji, żeby cokolwiek tutaj zwiedzać i wypełniać jakieś plany i zaliczać kolejne miejsca, więc jest mi wszystko jedno, bylebym dotarła do hotelu przed wieczorem. No to tak, to tyle ode mnie. Pokażę Wam teraz kawałek morza. Pozdrawiam ze słonecznej Martyniki.